Czym zajmowałem się podczas urlopu? No, poza tym, że remontowałem cały czas, to postanowiłem zrobić test na działce koło domu bliskich mi osób nowego namiotu, którego dos-, który dostałem na urodziny jakoś właśnie w, zesz-, w zeszłym roku. Ciągle nie było okazji go przetestować. Jest to namiot Quechua, bardzo lubiany przez grupowiczów kampera z osobówki, ponieważ no, to jest taka bardziej przystawka niż namiot. Z tej strony ma pojedyncze drzwi, a tutaj normalnie jest jak brama garażowa, którą można połączyć sobie z, z samochodem. To jest taka właśnie bardziej przystawka niż namiot, bo nie ma tam w środku jakby oddzielnie pokoju. Jest tylko to, co widzimy na zewnątrz. No to połączenie między samochodem a, a namiotem bardzo średnio mi wyszło, ono nie jest w ogóle wodoszczelne w żaden sposób. No ale pierwsze koty za płoty, przynajmniej już wiem na przyszłość, jak to bardziej ugryźć. Myślę, czy by nie kupić takiej plandyki po prostu bardzo dużej i nie nakryć nim od razu całego auta i namiotu. I wtedy stanowiłoby to jedną warstwę e, szczelną, nie? A nie takie łączenie trzech, trzech materiałów różnych, bo tu jeszcze są położone, jeszcze mógłbym położyć na tą, na tę klapę bagażnika e, drzwi namiotu, ale nie robiłem tego, bo chciałem w nocy się jednak odciąć od samochodu i sobie to, to e, zapiąć, żeby było cieplej. No i właściwie to nie jest kamper z osobówki, ponieważ spałem w namiocie. No Matiz jest za mały do tego, żeby tam spać. Ja kiedyś spałem w samochodzie przez całe wakacje w Chorwacji, w dwie osoby, Honda Civic siódmej generacji, wersja hatchback. No i wtedy byliśmy totalnie niezależni, wszystko mieliśmy w samochodzie, tam spaliśmy, więc nawet z, z zewnątrz nie było widać, że ktoś w środku śpi, gdyby nie to, że był samochód przykryty plandeką, żebyśmy właśnie mieli jakąś tam komfort, komfort w środku. No tutaj to już jednak jest potrzebny ten namiot. No i tutaj powiem, jaka fajna sytuacja, że, że Quechua pomyślała o tym, żeby właśnie tutaj można było doprowadzić prąd do środka. Jest taka kieszonka, myślę, że bardzo praktyczna rzecz. Podoba mi się to, że w środku sobie można swobodnie stać, wyprostowanym i normalnie funkcjonować jak w pomieszczeniu, tak jak w namiotach zazwyczaj na klęczkach, prawda? Więc to jest duży, duży komfort. Tak to wygląda, od góry jest, jest, jest haczyk. Ja mam tylko metr siedemdziesiąt wzrostu, ale mogę pokazać po sobie, jak to jest. O, ja tutaj mogę rękę praktycznie wyprostować do tego, do tego haczyka. Jest pełen komfort. O, tutaj te okna mam odpinane i tu jest wtedy normalnie mos-, moskitiera, nie? Więc to jest do, na zrobienie. I tak, yy, jest lepsza wentylacja. Tutaj pokazuję teraz właśnie wnętrze Matiza. I zaraz je zmierzymy, ile tutaj pozostaje powierzchni do spania. Położyłem tylną kanapę, oparcie. To na czym się siedzi dałem maksymalnie do przodu, tak rozłożyłem. Tak samo fotele przednie dałem maksymalnie do przodu i je też pochyliłem do przodu, żeby tutaj po prostu zrobić jak największą tą powierzchnię. No ale próbowałem się tu położyć i jednak mimo wszystko jest trochę jej za mało. Nawet biorąc pod uwagę tamtą przestrzeń, którą przykryłem półką i jakimiś tam torbami, które miałem w, w bagażniku. Tak jak wspominałem, mam metr siedemdziesiąt wzrostu tylko, a i tak już tutaj nie jestem w stanie się położyć, no chyba że jakoś tak na boku. No Matiz jednak no nie jest to samochód bardzo duży. No więc tak, tutaj odległość wynosi sto czterdzieści dziewięć no na upartego. Zobaczymy. Nie no, nie ma stu pięćdziesięciu, jest sto czterdzieści dziewięć centymetrów długości, więc no ja myślałem o tym, żeby tutaj się przebazować w nocy, gdyby było mi zimno, to bym się tutaj położył, zamknął klapę bagażnika, może na chwilę odpalił silnik, ale no nie było takiej potrzeby, chociaż zmarzłem. O trzeciej w nocy się obudziłem, bo mi naprawdę zimno, musiałem też się załatwić. No jak <clears throat> wróciłem do namiotu po toalecie, pomyślałem sobie, że zjem jogurt, miałem taki i on leżał na ziemi i się okazało, że on po prostu no zamarzł, no zrobił się twardy jak kamień i nie szło tego jeść, więc jeszcze tutaj przy ziemi są naprawdę e, niskie temperatury. Jeszcze pokażę, jak to wszystko wygląda z zewnątrz. No jestem z tego namiotu bardzo zadowolony. Od dawna o czymś takim marzyłem, a teraz przynajmniej już wiem, z czym to się je. Rozstawia się go bardzo prosto. No i można podróżować właśnie Matizem. Ja w tym roku Matizem zrobiłem e, praktycznie trzydzieści tysięcy kilometrów. W czerwcu dwudziestego któregoś mija rok, od kiedy mam Matiza. A jest już ponad dwadzieścia dziewięć tysięcy kilometrów zrobione, więc na pewno te trzydzieści tysięcy zrobię. Więc można myśleć o jakimś wyjeździe wakacyjnym Matizem i być właśnie samowystarczalnym pod względem noclegu. Tak ja to widzę. A nic, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Viel Spaß. Tschüss.